Monika Solidarność, Monika Rudkę, można? Tak?
Dziękuję.
A dlaczego pan nie chce odpowiadać na pytania?
Panie prezesie, to w takim razie może do W Polsce 24 pytanie. Chciałem
Przepraszamy bardzo, bardzo się spieszymy.
Co się stało z pieniędzmi na zbiórkę dla powodzian?
się zapytać o pomoc. Jak wygląda?
50 milionów prawie leży na koncie. Ludzie czekają, nie mają pieniędzy na opał, nie mają z czego żyć. Co się stało z tymi pieniędzmi? Dlaczego leżą na koncie?
Panie prezesie, no nie widać nigdzie tej waszej pomocy, a mieliście być
Co będzie z odsetkami z tych pieniędzy?
Bardzo, bardzo dziękujemy.
specjalistami od tej pomocy. Panie prezesie, proszę powiedzieć, co się stało z tymi pieniędzmi? Gdzie one są? Jaka pomoc została przyznana powodzianom?
Prawo i prawo.
Halo, proszę Państwa, to nie jest...
To jest część dostępna dla mediów.
Jaka pomoc została przyznana powodzianom?
Ale dlaczego pan prezes nie chce odpowiadać na pytanie?
Panie prezesie.
Tylko 24 miliony do tej pory zostały...
Panie prezesie, dlaczego pan się chowa? Dlaczego pan się chowa?
Dlaczego pan się chowa? Dlaczego pan ucieka?
Dlaczego pan się chowa?
Szanowni Państwo, to nie jest część przeznaczona dla mediów.
A to niech wyjdzie do nas, miały być
Prosimy umówić się.
Ale ja wysłałam pytania, wielokrotnie wysyłałam pytania do WOŚP-u, nigdy nie dostałam odpowiedzi.
pytania przecież, miały być pytania.
Proszę w takim razie przypomnieć się z tą prośbą. Być może wiadomość nam gdzieś zaginęła, odpowiemy od razu.
Nie, Dlaczego?
Ale przecież miały być teraz miały być pytania, miała być część.
Dlaczego nie ma pytań?
Dlaczego pan uciekł?
Dlatego, że się spieszymy.
Aha.
W tym momencie niestety musimy zaraz uciekać, więc prosimy Państwa, umówmy się na spokojnie na rozmowę.
Czyli to na konferencji nas okłamali, że będzie możliwość zadawania pytań
To po co
Nie, po prostu
indywidualnie?
my tu przyjechaliśmy?
sytuacja.
Panie prezesie, pan wejdzie do nas, pan się nie boi.
Pan wyjdzie, pan się nie boi, naprawdę, nie ma czego.
Szanowni Państwo, w międzyczasie zaszła zmiana.
To tylko pytania.
Nie boimy się żadnych pytań.
Chyba się boicie jednak, skoro pan prezes się schował.
Nie, nie.
Co się stało w takim razie z pieniędzmi, które miały być przeznaczone na pomoc
Nie
Szanowni Państwo, zapraszam na naszą stronę powodziwosport.pl.
powodzianom? Mhm.
Byliśmy na tej stronie i na podstawie dokładnie informacji, które są na tej stronie, zadawałam wam pytania.
Tam mamy informacje. Tak. Dobrze, poproszę o ponowienie tych pytań i odniosę się do nich jeszcze dzisiaj.
Ja mogę już w tym momencie pani.
Po co w ogóle robić takie rzeczy? Jest pan prezes, może do nas wyjść, może z nami
Proszę mają.
Szanowni Państwo,
porozmawiać. Dlaczego my będziemy teraz jakieś robić takie głupoty?
to chyba nie do końca jest dobry standard pracy dziennikarskiej.
70 prawie 4 milionów
On pani mnie nie uczy zawodu, dobra?
Nie zamierzam, tylko sugeruję, że może to nie jest zbyt
Pani mnie nie uczy zawodu, tylko ja sugeruję,
to są też
dobry sposób na
że jeżeli
pieniądze
pozyskiwanie informacji.
prezes przychodzi i robi tutaj sobie konferencję, to warto by było, gdyby odpowiedział na pytanie, nawet jeżeli mu te pytania nie pasują.
publiczne. To jest publiczne miejsce.
Oczywiście jest to publiczne miejsce. Nie chodzi o to, że komuś pytania nie pasują, bo chociażby parę dni temu Jurek udzielał wywiadu dotyczącego również powodzi.
Mhm.
Na naszej stronie jest dodatkowa informacja kompleksowa pokazująca, ile wydaliśmy do tej pory, ile zebraliśmy w ramach zbiórki publicznej i jest również informacja o tym, że wciąż środki wydatkujemy na zakupy sprzętu medycznego do szpitali w Nysie i Kłodzku.
A gdzie jest ten sprzęt? Wie pani co, nasi reporterzy od kilkunastu dni jeżdżą po terenach popowodziowych, szukają pomocy od was.
Tak.
Wszystko oklejacie zawsze serduszkami.
Mhm.
Nikt nie mówi, że dostał cokolwiek.
Byli Państwo w Nysie i Kłodzku?
Oczywiście, że tak.
W takim razie ja chętnie wyślę wykaz sprzętu, który te placówki otrzymały
Nikt nie dostał nic od was.
Dobrze, dlaczego tak mało?
i
Dlaczego tylko 30 parę procent z pieniędzy, które są przeznaczone na pomoc powodzianom, została wydatkowana?
Szanowni Państwo, nie wiem, skąd macie te wyliczenia.
Od pani dokładnie, prawdopodobnie od pani, pani wysłała mi SMS-em odpowiedź.
Przepraszam bardzo, ale przepraszam,
To nie jest
Momencik, ja
ale
naprawdę miejsce.
rozmawiam.
to nie jest część dla mediów.
Z prawie 72 milionów, proszę mi nie przeszkadzać przez chwilę.
Zapraszam panią tam do tej części, która jest wydzielona dla mediów.
Proszę zostawić panią redaktor.
Z 72 milionów wydaliście 24 miliony, proszę mi nie przeszkadzać, 862 155 zł.
Ale ja, pani redaktor, nic nie chcę robić. Ja po prostu zapraszam tam, gdzie... Ale proszę pani, halo, jest pani gościem w budynku.
Co z resztą?
Zapraszam na naszą stronę, tam mamy informację o
Halo, proszę pani.
Nie ma tam na stronie, momencik.
Nie, ja bardzo panią proszę, żeby przejść.
Nie, rozmawiamy.
Przepraszam, ale pan powiedział, że indywidualne rozmowy jeszcze będą.
Ale w tamtej części, tam
Ale
Ale nie ma,
są wszystkie media.
pan prezes uciekł, ale pan prezes uciekł.
ale pan prezes uciekł przed mediami.
Ja nie wiem, czy pan prezes uciekł, a pan pytał prezesa, czy uciekł.
Ja wiem. Oczywiście.
Szanowni państwo, wymaga trochę kultury to, że jeżeli przyjęliście nasze zaproszenie, to szanujecie nasze reguły.
Dlatego chciałbym, żeby pan prezes wyszedł do nas. Panie prezesie, pan się nie boi. Ale ja mam
Proszę pana, my tu nie jesteśmy na
Naszą regułą jest to...
nadzieję, że pan...
pikniku, my jesteśmy w pracy.
Nie, ale naszą regułą jest to, że nie biega się po instytucji.
A ja mam nadzieję, że pan szanuje na przykład czas dziennikarzy.
Ja bardzo, bardzo szanuję
Zapraszacie nas na konferencję,
I nie można
i zapraszam pana...
nagle nie można zadać pytania.
zadawać pytań?
Nie, zapraszam pana do miejsca, gdzie można zadać pytania.
Ale nie ma...
A to ja bym zaprosił też pana prezesa, żeby podszedł
To jeżeli pan
Dobrze,
do
prezes z nami pójdzie...
ale to zapraszam najpierw państwa, a dopiero później...
Nie, to poczekamy, wszyscy razem pójdziemy, dobrze?
Pójdziemy wszyscy razem. Pójdziemy wszyscy razem.
Państwa, nie będziemy się tak
No
Pójdziemy wszyscy razem.
licytować.
będziemy zadawać pytania, taka jest nasza praca.
Ale mogą państwo zadawać pytania. Jak widzi pani, nie boję się żadnych pytań, nie boję się odpowiadać pani na pytania, tylko bardzo panią proszę,
To proszę poprosić pana To proszę...
Problem polega na tym, że nie jesteśmy zainteresowani panu zadawać pytania, tylko pana prezesa, pana gościa.
żeby pani uszanowała to, że jest pani w urzędzie. A ja bardzo się z tego powodu cieszę, wie pan, tylko
Panie prezesie, pan wyjdzie
Panie prezesie, proszę wyjść.
jest prośba taka, żebyście państwo przyszli tam, gdzie
do nas. Panie prezesie.
Tak, poczekamy, aż wyjdzie pan prezes i razem pójdziemy tam.
jest wydzielone miejsce dla dziennikarzy, gdzie są inne redakcje, stacje, tam wszyscy pytają.
Oczywiście.
Panie prezesie.
Tylko brakuje gościa numer 1, prawda?
Ale ja tego nie wiem. Czy
No my to
No
brakuje?
wiemy. My to wiemy.
Bardzo
A może państwo...
przepraszam.
proszę poczekać na sali konferencyjnej, dobrze?
No właśnie, państwo przyjdą.
Dziękuję bardzo.
Proste?
Panie prezesie, pan wyjdzie do nas, pan się nie boi.
Boi się pan?
Pan się nie boi pytać.
Czego pan się boi?
Panie prezesie.
Teraz pan troszeczkę.
Bardzo przepraszam, przeszkadzam. Panie prezesie, pan wyjdzie tutaj.
O.
Dobra, to już macie państwo nagrane, co chcieliście, zapraszam teraz tam.
Nie, my właśnie tego nie chcieliśmy.
Nie, właśnie nie mamy. Czekamy na możliwość odpowiadania na
No właśnie chcieliście, powiedziałem.
My chcieliśmy
No to
pytania.
nagrać rozmowę z panem prezesem Owsiakiem.
zapraszam, ale to zapraszam tam, gdzie są inne media. No nie utrudniajcie nam też pracy, tak? No tu są jakby pewne reguły.
Ale czy pan teraz poważnie z nami rozmawia? Pan prezes ucieka, pan prezes ucieka.
Ale ja nie mam nic do pana prezesa.
Kiedy pan prezes widzi, z której redakcji jest koleżanka, z której redakcji jestem ja,
Tam jest miejsce na... Tam jest sala konferencyjna.
Przedstawiłam się,
to ucieka.
To jest pana opinia.
poprosiłam o
No,
No
odpowiedź na pytanie.
ale ja to mam nagrane.
dobrze, ale proszę pani, zapraszam tam, gdzie wszyscy dziennikarze. Ja tam muszę wracać, bo tam są inni dziennikarze i zadają pytania.
To proszę bardzo, my poczekamy w takim razie tutaj na pana
To proszę, a my sobie poczekamy, nie
Ale państwo nie
prezesa.
będziemy panu przeszkadzać.
powinni tutaj być, bo to jest urząd, tu jest strefa zamknięta, więc nie powinni się tutaj być. Łamiecie w tym momencie,
Poczekamy na pana prezesa.
Poczekamy na pana prezesa.
Poczekamy na pana prezesa.
łamiecie reguły, które są ustalone w tym urzędzie.
Poczekamy na pana prezesa.
I to są reguły bezpieczeństwa, nie moje.
To nie są... Ale my...
Dobrze, tak działacie, okej, świadczy to o was.
Proszę pana, super.
Tylko i wyłącznie.
Świetnie, dzięki, pozdrawiamy. Poczekamy na pana prezesa.
Pozdrawiamy na pana
Natomiast to się tak nie skończy.
Tak.
prezesa Owsiaka.
Maciek, no stój tutaj i czekaj, no bo przecież ja muszę iść tam, tak? Bo tam jest reszta mediów, no.
No, pewnie też czekają na pana Owsiaka.
To pan pójdzie tam zobaczyć. No to proszę pójść i zobaczyć.
Zapewne tak jest. Wszyscy na niego czekamy.
Zapraszam pana tam.
Wszyscy na niego czekamy.
Zapraszam.
Nie, dziękuję, ja poczekam tutaj.
Nie mogę się doczekać oczywiście tego czasu.
Czy odpowie pan na to pytanie?
Dla nas wszystkich dla Technologii po to, żeby móc testować, sprawdzać, jak działa przestrzeni kosmicznej, a jednocześnie
Co z pieniędzmi przeznaczonymi dla powodzi? Rozumiem, że czeka pan na TVN, tak? Na mnie nie odpowie pan.
Jest mikrofon, jeżeli chcesz mikrofon.
No proszę, żeby byli cicho, bo tam jest rozmowa. No zachowaj się profesjonalnie. Panie profesjonalizmu nie uczę, naprawdę.
A proszę do nas nie mówić na ty, bo my nie jesteśmy pana znajomymi kolegami.
Mogę ci to
Trochę szacunku.
Panie prezesie.
rozsunąć tutaj.
Mówił pan dzisiaj o tym szacunku trochę.
Tak. Jurku, mikrofon? Chcesz, czy...
Zdecydowanie tak. Mamy dosyć długą historię brania udziału w misjach naukowych przede wszystkim.
No. Tylko też, żeby nie zabudzić tego drugiego wywiadu.
Panie prezesie.
Wielkiej Akademii Nauk, która bierze udział
No.
No.
od wielu dziesięcioleci.
Jak tam z tymi pieniędzmi przeznaczonymi na powodzie?
Nasz sektor kosmiczny prywatny zaczął się mniej więcej około 10 lat temu, może 15 lat temu.
Gdzie one są w takim razie?
Rzeczywiście wystartował z pierwszymi komercyjnymi podmiotami gospodarczymi w sektorze prywatnym.
Jeszcze piękne słowa o szacunku dla innych.
Natomiast dzisiaj ten sektor jest całkowicie rośnie.
Inny szacunek jest dla osób, które wpłacają pieniądze na pana fundację.
My jesteśmy relatywnie nowym aktorem na tej arenie.
Zresztą nie tylko osoby prywatne, również instytucje państwowe, publiczne, prawda?
Oczywiście takie kraje jak Francja, Niemcy, Włochy, czy oczywiście Stany Zjednoczone, Japonia mają
Państwo.
Tam jest mikrofon, tam jest mikrofon.
dużo większą gospodarkę kosmiczną.
To rozprasza.
My mamy troszeczkę do nadrobienia, rozwijamy się bardzo szybko i dużo szybciej niż
Sławoszem.
No to po co tu przyszliśmy?
inne kraje i mam nadzieję,
Byliśmy tam gdzieś.
No to mogliśmy
że
A pan prezydent
tam mieć ciszę,
zrozumie
biega prawo, lewo,
spokój.
rzeczywiście tych naszych kolegów
prawo, lewo, prawo, lewo, biega.
Spokojnie, Sławosz, ja panu proponowałam od początku spotkajmy się z konferencją
z Europy Zachodniej, dlatego że wierzę, że mamy ogromny talent jeszcze do wykorzystania, a polscy ludzie nie mają
No ale czemu nie była zrobiona tradycyjna konferencja?
No jak?
Czemu to miało... Dlaczego nie zrobiliście konferencji? Po prostu były mikrofony, były możliwości tutaj kamery rozstawione. Po co była ta ucieczka?
Kiedyś jako wolontariusz, jako uczestnik i jako dziecko, które wrzucało
Ja jestem spokojna, nie wiem jak pan.
Bardzo.
kilka drobnych złotych do puszki Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Tak? Dobrze.
Super.
Dzisiaj cieszę się, że mogę być ambasadorem WOŚP-u, ambasadorem w kosmosie.
Panie prezesie, powie pan? Jeszcze mam jedno pytanie dotyczące tych billboardów, które kiedyś pan też stawiał tam walka z sepsą.
Bardzo się cieszę, że będzie taka możliwość i będziemy grali nie tylko w Polsce i nie tylko na całym świecie, ale
Czy Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy ma zamiar zaangażować się w wybory prezydenckie w maju przyszłego roku i agitować za którymś z kandydatów?
Szanowni Państwo, to chyba nie jest najlepszy sposób prowadzenia rozmowy.
Jaki był koszt tej kampanii?
Mam nadzieję, że to jest taka nasza wartość symboliczna.
Nie uważa Pan, że to nie jest najlepszy sposób prowadzenia
Rzeczywiście polskiej misji kosmicznej
Proszę pani,
rozmowy?
serduszko z numerem 1, które pokaże nam wszystkim,
mówi pani, że będziemy rozpraszać robotę, cały czas pani gada i
Może pan nie przeszkadzać, bo tam jest wywiad, tak?
że my mamy swój talent w kosmosie, mamy swoje miejsce w globalnym wyścigu kosmicznym, na globalnym rynku i rzeczywiście pozwoli nam uwierzyć i powiedzmy
Bardzo pana proszę. Później będzie pan przeprowadzał swoje.
Rozumiem, że czekamy też na zainteresowanie mediów takich jak TVN, tak?
sobie wyskalować te nasze ambicje technologiczne na rynku międzynarodowym, bo uważam, że mamy ogromne szanse, ogromne
I będzie takie expose do nich.
Proste pytania, szybkie odpowiedzi.
możliwości i ogromny talent nadal do wykorzystania.
Nie ma się czego bać.
33 Pan skończy. To teraz na pan odpowiem?
Tak?
To jeszcze ja momencik.
A to może wyjdziecie, bo my tutaj bardzo długo już czekaliśmy na pana prezesa, tak?
Nie, tutaj rozmawiamy teraz.
Chce się pan trochę... No dobrze, to może...
Może chodźmy tutaj, dobra?
Dobrze, dobrze.
Bo tu się robi jakieś zamieszanie.
Szanowni Państwo, no więc pytania, słucham.
Moje pytanie jest takie, z pana deklaracji z Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zostało przeznaczone około 40 milionów na pomoc powodzianom. Kolejne pieniądze wpłynęły ze zbiórki na dzień 19 listopada, jak dostałam informację od państwa, zresztą to było około 32 milionów. I kolejne moje pytanie dotyczyło tego, ile z tych pieniędzy po dwóch miesiącach przeznaczyliście na pomoc powodzianom. Dostałam w odpowiedzi około 24 milionów. Moje pytanie jest takie, co się dzieje z tymi 40 ponad 5 milionami, gdy w momencie, kiedy ludzie nie mają za co sobie ogrzać mieszkań, nie mają dróg, nie mają mostów, nie mają nawet gdzie kupić chleba. Każdy, kto był w Lądku Zdroju, to wie, jak wygląda sytuacja, jest tragiczna. Pytam się ludzi, czy dostali coś od WOŚP-u? Nie, nic nie dostali. W Lądku oczywiście tam coś tam...
Koniec pytania, czy będzie Pani odpowiadała?
Nie, to jest przedstawienie również sytuacji, tak?
To słucham.
Oczywiście tam, gdzie można się pokazać, to państwo jesteście, tam, gdzie można nakleić naklejki, ale potrzeby tych ludzi są zupełnie inne, tak? Potrzebują przeżyć.
Mamy już telefon do pana dyrektora w Nysie szpitala? Jeszcze nie mamy, dobrze. Proszę mówić.
Ja mówię o potrzebach mieszkańców. Ludzie wpłacali pieniądze po to, żeby pomagać tym, którym zabrało wszystko. Woda zabrała wszystko. Domy, opał. Co z tymi pieniędzmi? Dlaczego tak długo wiszą na koncie? To jest koniec mojego pytania.
Pytanie. Proszę Państwa, opuściłem salę, ponieważ tutaj byliśmy przygotowani na rozmowę o misji Sławosza, ale musiałem poprosić o precyzyjne dokumenty z fundacji, które przyszły. Dlatego jestem tutaj i odpowiadam na pytanie. Pierwsze pytanie mam do Pani. Kto Pani powiedział około 24 milionów?
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, mogę pokazać SMS-a.
To było jakiś czas temu, informacje są na naszej stronie.
Powiedziałam na 19 listopada. Rozumiem, że po moim artykule...
Dziennikarka, proszę zajrzeć gdziekolwiek na nasz internet, na którym są codziennie informacje takie, które są aktualne.
Proszę pana, zaglądałam wszędzie, dlatego wysłałam pytanie.
To Pan to nie mogła Pani zajrzeć teraz, ponieważ zbiórka publiczna, którą ogłosiliśmy, wynosiła 32 miliony 66 tysięcy 9 zł 2 grosze.
19 listopada to było na 19.
Do tej pory wydaliśmy 38 milionów 829 tysięcy 12 zł 88 groszy. Ale wydaliśmy wszystkie pieniądze ze zbiórki publicznej, które zostały nam przekazane. W całości te pieniądze zostały wydane i wydaliśmy 40 milionów, to była nasza oferta fundacyjna.
A 40 milionów?
W momencie, kiedy ruszyła powódź, natychmiast zaoferowaliśmy nasze pieniądze z naszego konta. To nie były pieniądze zbiórkowe. A więc powiedzieliśmy, że możemy z tych pieniędzy z takiej wysokości, była to największa deklaracja finansowa jakiejkolwiek organizacji pozarządowej, że z tych pieniędzy możemy korzystać natychmiast. W związku z tym, kiedy skończyły się pieniądze ze zbiórki, 32 miliony, 66 009 zł 2 grosze. Uruchomiliśmy pieniądze, które były przez nas zaoferowane. To nie jest tak, że my powiedzieliśmy, że wydamy 40 milionów złotych. Są pieniądze z naszego konta, nie zbiórkowego. W związku z tym proszę nie podsycać atmosfery, mówiąc, to są pieniądze od ludzi i od firm. Te pieniądze wydaliśmy w całości, w tym na same zakupy medyczne 22 220 278 zł 25 groszy. Ostatnią fakturę, którą podpisywałem, to jest faktura na 4 miliony chyba 540 tysięcy złotych na tomograf komputerowy, na rezonans magnetyczny dla <clears throat> szpitala w Nysie. Kiedy mówi pani że jechaliśmy tam tylko po to, aby naklejać serduszka, to gdyby pani też zajrzała i byłaby pani taka uprzejma, a właśnie tej uprzejmości nie ma, to od początku powodzi w Lądku Zdroju i w Stroniu Śląskim stanęła nasza pomoc, stanął nasz punkt, który przez ponad miesiąc działał, gdzie 280 osób z pokojowego patrolu przyjeżdżało, aby pomagać. Mało tego, toalety, sanitariaty, które stały w dwóch miastach, w Stroniu Śląskim i Lądku Zdroju. W Lądku Zdroju stanęła także pralnia. Jeżeli pani mówi, że nie trafiamy do ludzi, to właśnie ta pralnia okazała się największym hitem, bo przez miesiąc prała wszystko, co ludzie do nas przynosili. I nie było tam naklejone serduszko, żeby się przy nim pokazać, tylko było naklejone, żeby ludzie trafili tam i żeby zobaczyli, w jaki sposób się wydaje pieniądze na tym.
Panie prezesie, ludzie nie mają na opał, ludzie nie mają na remonty, a pan mówi o pralni.
Poczekaj chwileczkę, niech pan poczeka. Nikt nie mówi, że z tych pieniędzy, które my zbieramy, robimy pomoc indywidualną.
Ludzie nie mają na opał.
Gdyby pani znała historię Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, kupujemy sprzęt, tym się zajmujemy. Nie kupujemy opału, nie budujemy dróg, nie remontujemy miast, tylko pomagamy ludziom w ten sposób, jaki jest najbardziej związany z nami.
To po co?
A więc ostatni zakup, czyli Nysa. Do szpitala w Nysie będziemy jeszcze kupowali sprzęt, tak jak sprzęt laboratoryjny, bo całe laboratorium dla sepsy zostało zmyte. W związku z tym te pieniądze z tych 40 milionów, no to są właśnie te fakty, z tych 40 milionów trzymamy. Do tej pory wydaliśmy ponad 6 milionów złotych z tych, które my oferujemy. A teraz uwaga, wsparcie dla służb ratunkowych. Mało tego, stoi w Nysie, to tutaj się pani tym zainteresowało, nasz wynajęty rezonans magnetyczny, wielki, ogromny kontener, który pracuje już trzeci miesiąc, a miał pracować miesiąc. Przedłużyliśmy teraz na cały styczeń wynajęcie tego urządzenia, zanim postawimy tam nasz rezonans magnetyczny, który został już kupiony, ale trzeba przygotować całe pomieszczenie.
Panie prezesie, ludzie
Mało tego, gdyby pani przeczytała wszystko, to jeszcze jest wsparcie dla służb ratunkowych. Zakupy, uwaga, dla 546 jednostek OSP, 18 stanic WOPR-u. A więc zapytaliśmy się, co się zniszczyło?
Panie prezesie, był pan przedstawiany przez Donalda Tuska jako specjalista do sytuacji kryzysowych.
Nie opał, nie drogi, tylko zapytaliśmy się, co wam Potrzeba, to co wam
Jest od szybkiej pomocy,
Najlepszy tak.
potrzeba, tym, którzy udzielają pomocy.
szybkiej pomocy.
Te jednostki przyjechały z całej Polski. W związku z tym otrzymaliśmy ogromną listę, którą skonfrontowaliśmy, sprowokowała mnie pani, skonfrontowaliśmy te wszystkie potrzeby z szefostwem Państwowej Straży Pożarnej i oni wytypowali 546 jednostek OSP oraz 18 stanic WOPR-u.
Znowu mamy wykład, znowu mamy wykład. Nie, ja zadałam konkretne pytanie. Dlaczego nie słuchacie potrzeb ludzi?
Fundacja po raz trzeci pomaga, w 97 pomagaliśmy po raz pierwszy, w 2010 nigdy, nigdy pieniędzy, które otrzymujemy od społeczeństwa, także są to pieniądze na naszym koncie, nie wydajemy na opał, nie wydajemy na bieżące sprawy dla ludzi poszkodowanych, bo nie tym się
Historia, proszę odpowiadać na pytania. Dlaczego nie słuchacie
Te
zajmujemy. I od samego
potrzeb ludzi?
pieniądze wydajecie na billboardy
początku o tym
Na billboardy,
wyborcze.
powiedzieliśmy. Aha, no to teraz zbieraliśmy.
między innymi w Lądku jest billboard WOŚP-a.
No nie, no taka prawda,
No taka jest prawda. A wy
Dobrze.
dostajecie pieniądze, potrzeby ludzi są
trzymacie na koncie te
Czy jeszcze
inne.
pieniądze?
jakieś pytanie o rozliczenie?
Tak, oczywiście, chciałem się zapytać,
Tak.
Ale o
tak, o rozliczenie.
Tak.
rozliczenie powodzi.
Chciałbym...
Słucham.
To ja może sprecyzuję. Powiedział pan, że te 40 milionów to jest coś na jakby promesa.
To była promesa nasza promesa.
Tylko że
Nie wiedzieliśmy, ile wydamy jeszcze, bo nie wiemy.
tylko podczas konferencji z Donaldem Tuskiem, gdzie był pan przedstawiany jako najlepszy na świecie specjalista od szybkiej pomocy, powiedział pan o tym, że te pieniądze przekazujecie od razu, tak?
I przekazaliśmy. To teraz dalszy ciąg naszej rozmowy.
Dobrze, dlaczego?
Proszę dokładnie czytać nasze informacje.
Dobrze, momencik, momencik, ale proszę mi dać skończyć pytanie.
22 tiry, które się natychmiast wyjechały do ludzi, którzy potrzebują pomocy.
Nie, nie, proszę mi dać skończyć.
W tych tirach była żywność, były środki czystości, była woda i w ten sposób wyjechaliśmy.
Proszę mi dać skończyć. Ale dlaczego pan mnie zakrzykuje? Panie Jerzy, spokojnie.
To było natychmiast. Następnie ludzie stanęli i powiedzieli tak, wody już nie chcemy, mamy już jej dosyć. W związku z tym proszę mi znaleźć rozpiskę, kiedy kupowaliśmy myjki, kiedy kupowaliśmy, proszę bardzo, ściągam okulary i następne
Panie prezesie, do 19 listopada nawet z tej promesy wydaliście tylko
Panie prezesie, spokojnie, ręka lata, czerwona twarz się robi, pan posłucha do końca pytania.
osuszacze 1555 sztuk, nagrzewnice 4977 sztuk, agregaty 800 sztuk, myjki ciśnieniowe 1060 sztuk, geowłóknina 116 rolek, reflektory 1000 sztuk, grzejniki 1564 sztuki.
Te pytania musiały kiedyś paść. No i wie pan, no to wszystko brzmi bajecznie. To brzmi bajecznie.
Niech pani mi poda, co pani zrobiła dla powodzi, a to jest konkret. Ten osuszacz nie działa w jednym miejscu, działa w różnych miejscach.
Wie pan, ja właśnie to robię dla powodzi, że zadaję panu takie pytania.
Kiedy się skończy gdzieś pracę, to pracuje gdzie indziej. To w takim razie mam już połączenie z panem dyrektorem w Nysie.
Niech pan się nie wspiera dyrektorem.
To bardzo proszę, zadzwonię do pana dyrektora, ale on powie, czy coś kupiliśmy dla niego.
Ale my sobie sami zadzwonimy.
No to rozliczyliśmy powódź.
Ja pana pytam o 40 milionów, które były...
Już. 40 milionów to są nasze, które jeszcze nie wiemy, ile wydamy na
Tak, ale proszę mi dać skończyć. Proszę
Pan nie przekrzykuje
zapotrzebowanie dla tych
mi dać
koleżanki, bo
dodatnych, jeszcze nie wiemy.
skończyć zadawać pytanie.
to źle wygląda, naprawdę. Pan się uspokoi.
Naprawdę. Wydaliście do 19 listopada z tych 40 24 miliony, tak?
Nie z tych 40, właśnie pani wszystko myli, bo się pani nie przygotowała.
Nie, proszę pana.
Zebraliśmy 32 miliony i z tych 32 milionów wydaliśmy 38 milionów.
Proszę pana, wy nie odpowiadacie na pytania. Nie odpowiadacie na pytania, unikacie pytań.
Proszę państwa, nie wiem, ile bym stukał w drzewo i tak dalej, będzie to drzewo. No nie dam rady przetłumaczyć państwu. Macie nastawienie, swoje liczenie, swoją matematykę, nie przeskoczę tego. 38 milionów na naszych stronach jest to wszystko napisane.
Nikt nie ma matematyki.
Proszę to policzyć i proszę mi pokazać miejsce, gdzie te pieniądze nie zostały wydane.
I dobrze, to zadam inne pytanie.
Że na przykład napisaliśmy rezonans i jego nie ma.
Ile pieniędzy w tym momencie znajduje się na koncie Wielkiej Orkiestry Świątecznej. Powiedzmy to, nie, to powiedzmy to światu.
Powodziowych nic. Powodziowych nic.
Ile w ogóle pieniędzy znajduje się w tym momencie, jest przetrzymywane na koncie fundacji?
Nic nie jest przetrzymywane i są to nasze sprawy. Nie będę pani o tym mówił, ile mam pieniędzy. To są pieniądze, którymi dysponujemy na zakupy sprzętu.
To są publiczne sprawy. Państwo pana wspiera.
To nie są publiczne. Nie, państwo nas nie wspiera.
Państwo pana wspiera.
Skończyłem tą rozmowę. Dziękuję bardzo.
A to jeszcze ja mam do pana pytanie, chciałbym się jeszcze dopytać w takim razie o rozliczenie billboardów. Proszę mi nie zamykać drzwi, nie utrudniać mi pracy dziennikarza. Panie prezesie, chciałem się dopytać jeszcze o te billboardy. Ile one kosztowały i czy w tym roku również zamierza pan wspierać któregoś z kandydatów?
A nie, jak idziemy już ten?
Panie prezesie,
To jedziemy w ten. No to nie, ja już jedziemy do samochodu. No.
czy zamierza pan wspierać któregoś z kandydatów? Proszę mnie nie przepychać. Panie prezesie, czy wyda pan również w tym roku na jakieś billboardy wyborcze?
Będzie wsparcie kampanii w tym roku?
Panie prezesie, ile kosztowało wsparcie podczas ostatnich wyborów? Panie prezesie, czy będzie pan wspierał któregoś z kandydatów? Ile pan wyda na to pieniędzy z fundacji?